W Łanach Wielkich znów mają bramki. Kilkanaście dni temu media w całym kraju obiegła wiadomość, że ktoś okradł boisko Sokoła. Lokalna drużyna musiała odwołać mecz, ponieważ brakowało niezbędnego wyposażenia. Nie da się grać w piłkę nożną bez bramek. Pomóc postanowił Piast Gliwice oraz firma Polsport z Bielska-Białej.
I stwierdziliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu ufundowanie tych bramek, żeby pomóc klubowi, który jest naszym bliskim sąsiadem. Wiemy też zresztą, że gmina Sośnicowice to jest teren naszych kibiców, kibiców Piasta, którzy pewnie też tutaj w wolnym czasie spędzają czas. Stąd wzięła się ta inicjatywa.
Dziś przed południem nowe bramki zamontowano na boisku. Za chwilę jednak trafią do magazynu, a na murawę wrócą dopiero na wiosnę. Wówczas rozpocznie się kolejna runda rozgrywek. Władze klubu z Łany nie kryją radości, że znalazły się firmy chętne nieść pomoc.
Myślę, że będą ludzie teraz po tym całym zajściu większą uwagę zwracali tutaj na to boisko. Wiadomo, ludzie związani z tym klubem, przejeżdżając tędy, to jest odruch. Z odruch się zawsze tutaj patrzy.
Z policyjnych ustaleń wynika, że mienie należące do gminy Sośnicowice widziane było jeszcze 11 listopada około godziny 16. Kolejnego dnia około godziny 9 administrator obiektu ujawnił kradzież. Zginęło ogrodzenie, czyli 57 przęseł metalowych. Złodziej wyniósł także dwie pełnowymiarowe bramki piłkarskie wraz z siatkami. Sprawcy zainteresowali się również plastikową siatką zabezpieczającą piłkę przed wypadnięciem poza boisko oraz dwuskrzydłową bramą wjazdową. O ile bez bramy można rozegrać mecz, to bez bramek już się po prostu nie da.
Bardzo często pomagamy, bezinteresownie, bez rozgłosu, bez prasy, także to nie jest dla nas niespodzianką i to robimy dość często, w zależności od potrzeb, jak uznamy, gdzie trzeba coś pomóc.
Przypomnijmy, że władze Sośnicowic wyznaczyły 5000 zł nagrody za pomoc w wyjaśnieniu sprawy. Taka kwota trafi do osoby, która przekaże istotne informacje o sprawcach kradzieży.